Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne wyzwanie z testowania metod Wima Hofa. Dzisiaj wychodzimy w spodenkach na górę Pilsko, tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem wysokości nad poziomem morza. Dla nas znowu to kolejne wyzwanie, siódma rano, minusowa temperatura. Nie śpimy, tylko zasuwamy w niedzielę. Życzymy wszystkim pozytywnej energii. Do zobaczenia i będziemy Wam relacjonować nasze wyjście. Bądźcie tutaj cały czas z nami. Dzisiaj będziemy aktywować brunatną tkankę tłuszczową, która jest odpowiedzialna za ogrzewanie naszego organizmu w takich właśnie ciężkich sytuacjach, więc poprzez kilka sezonów morsowania i spacerów już takich górskich dzisiaj znowu podnosimy poprzeczkę do góry. Pogoda nam sprzyja, energia nam sprzyja, więc lecimy. Dalej.
Nie, jeszcze prosto. Aha, tak.
Jeszcze prosto. To jest to. Życie na pełnej petardzie, pełna usług. W życiu piękne są tylko chwile! Jak ty iść do żony? Ja mam dość. Podłoga, szyby niebieskie od telewizora, szklana podłoga.
No.
Na razie to bliżej zimy. <laughs> Życie to bal jest nad bale, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Życie jest piękne, trzeba z niego korzystać, trzeba smakować tego życia. Trzeba żyć na pełnej petardzie. Popatrzcie, jakie mamy piękne widoki. Wyszliśmy tutaj dzisiaj już od siódmej rano, minusowa temperatura. Wiatr kuje y, momentami, kuje nas y, w skórę, ale wszystko jest w stanie organizm wytrzymać, regenerować się, jest w stanie walczyć z tym, jeżeli tylko się do tego pozytywnie nastawimy. Metody oddechowe, yy, praca z umysłem, to są rzeczy, które trzeba w dzisiejszych czasach rozwijać. Życzymy Wam wspaniałego dnia, życzymy Wam wszystkiego dobrego, życzymy Wam właśnie życia z odwagą. Ta odwaga nas czyni lepszymi i tej odwagi Wam życzymy, żebyście mieli odwagę wstać z fotela, wstać sprzed komputera, a zwłaszcza szanowna, szanowna młodzieży, bo w was jest, w was jest przyszłość. Wstawać z komputerów i walczyć o swoją przyszłość, o swoje marzenia, bo będziecie wtedy, staniecie kiedyś na szczycie i ze wzruszeniem powiecie światu dziękuję. Łapiemy promienie słoneczne. Jest rewelacyjnie, czujemy się bardzo dobrze. Jesteśmy już po ponad dwóch godzinach marszu. Wiatr na szczycie dał się we znaki i pokazał, jak może być zimno. <laughs> Ale generalnie czujemy się bardzo dobrze, nie musimy dzwonić po G O P. W zasadzie nie jesteśmy przemrożeni, organizm bardzo dobrze sobie z tym radzi, walczy, potrafi wyrównać tą temperaturę w ciele, więc myślę, że coś jest niesamowitego. Witajcie kochani, my już wracamy, jedziemy na gorący obiadek, który na nas czeka. Czujemy się bardzo dobrze, przygoda kolejna zaliczona, wyzwanie, które sobie postawiliśmy, zdobyte. Tak samo się stresowaliśmy, martwiliśmy, tak samo była niepewność, nie wiedzieliśmy, czy damy radę, ale przetrwaliśmy i to jest najważniejsze. Z pełną mocą, z endorfinami, z uśmiechem na twarzy wracamy do domciu. Nie czując dni, godzin i lat, nie licząc zysków ani strat, okrążamy, opływamy wokół świat. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej!